Muchówki, rosiczki, dzbaneczniki i wiele innych roślin mięsożernych można było w weekend podziwiać w palmiarni. Po raz kolejny impreza przyciągnęła tłumy, bowiem osób chcących obejrzeć te niezwykłe rośliny, wysłuchać wykładów na temat ich pielęgnacji czy obejrzeć, jak się je karmi, nie brakowało.
Dość ciekawy temat, także
Znaczy nie dziwi mnie, że to tak się teraz, bo to jest ogólnie jakaś taka pasja, która się ostatnio zaczyna tak się rozwijać u nas jakby w naszym kraju, więc no nie dziwi mnie, bo to wyjątkowe rośliny są po prostu.
A wy Państwo już macie w swoich kolekcjach jakieś takie rośliny, czy na razie się przyglądacie?
Znaczy ja miałam już dwie, no na razie myślę, że też jakąś sobie jeszcze kupię, więc
rozwijamy tą hodowlę.
No właśnie, one są łatwe w pielęgnacji, czy nie bardzo? Czy trzeba jednak troszkę im poświęcić uwagi?
no to już zależy po prostu od gatunku. No na przykład rosiczki są tam dosyć łatwe w uprawie i potem już trochę już trzeba w to włożyć mimo wszystko, ale no, za taką cenę, jak chodzi o łapanie owadów, to myślę, że warto. No.
Jakie wrażenie na Pani robią te rośliny, które tutaj dzisiaj są prezentowane?
Myślę, że bardzo pozytywne, spektakularne dosyć to karmienie.
Kiedyś już miała Pani jakąś taką roślinę owadożerną, czy nie?
Miałam, niestety nie przetrwała, aczkolwiek po dzisiejszym wykładzie może będę wiedziała lepiej, jak się nią zajmować.
Ma Pani jakieś tutaj swoje ulubione typy, rodzaje roślin, czy raczej to jest tak, że musi wpaść w oko i wtedy tam się wychodzi?
Tak, dokładnie. Myślę, że różne aspekty są ważne, te wizualnie także.
Wystawy roślin owadożernych organizowane są w palmiarni systematycznie. Każdego roku cieszą się dużą popularnością i jak mówią wystawcy, osób chętnych do poznania ich specyfiki nie brakuje.
Nie musimy się ich bać, oczywiście nam krzywdy nie zrobią, są groźne dla much, os, mrówek czy muszek owocówek. Oczywiście te powinny się bać, jeżeli taką roślinkę wnosimy do domu. A dla nas nie są w żaden sposób groźne, nawet nie mają trujących czy uczulających substancji, więc jakby, nie wiem, ktoś miał pomysł kawałek zjeść listka, to nic mu się nie stanie, a nas na pewno nie będzie goniła w nocy, <laughs> prawda, przez całe mieszkanie. Są to bardzo różne rośliny, są to rośliny z całego świata, są to rośliny z Azji, z Ameryki Północnej, także mamy polskie gatunki na wystawie, że można sobie zaobserwować polskie rosiczki, więc są różnego typu rośliny, niektóre łapią dzbankami, niektóre łapią na lepki klej, inne mają taką paszczę charakterystyczną i chwytają sobie różne w nią owady.
Uprawa roślin mięsożernych do trudnych nie należy. Najważniejsze dla dobrego wzrostu jest dostęp do światła i wody.
Wbrew pozorom są bardzo łatwe w uprawie rośliny. Tak naprawdę wystarczy, że zapewnimy jej takie odpowiednie warunki jak dużo wody, czyli taką każdą doniczkę stawiamy do połowy wysokości doniczki w wodzie, bo większość to gatunki bagienne, i słoneczne stanowisko, czyli południowe lub wschodnie okno i już nam będą pięknie rosły. Oczywiście takie roślinki z przejedzenia ani z głodu nie mogą umrzeć, więc spokojnie, jeżeli na przykład mamy zimę, czy na przykład nie mamy owadów w domu, a chcemy mieć taką roślinkę, ona bez muszki też sobie poradzi. Głównym sposobem odżywiania wiadomo jest słońce, woda, czyli fotosynteza, a dodatkowe to jest uzupełnienie diety o substancje odżywcze, głównie o azot, prawda, strawienia białka. Jak raz na jakiś czas sobie złapie jakąś jedną muszkę czy pajączka, to jej to wystarczy.
To są rośliny wieloletnie, one nam będą bardzo wysoko rosnąć. Jak to wygląda w poszczególnych przypadkach?
To są wszystko roślinki wieloletnie, są pojedyncze gatunki, ale raczej ich nie sprzedajemy, czy tam nie mamy na wystawie, które są jednoroczne, a większość to są gatunki wieloletnie i rosną niektóre do pokaźnych rozmiarów, na przykład kapturnice nawet do metra wysokości potrafią nam w domu rosnąć. Większość to jednak gatunki małe, do 15 cm średnicy, więc na każdym, nawet ciasnym parapecie się zmieszczą, ale oczywiście też mogą te pokaźne rozmiary osiągać.
Czyli teraz na sezon letni, kiedy muszek, owadów jest sporo, to chyba jest dobry pomysł, żeby w ekologiczny sposób się ich pozbywać.
Dokładnie, dlatego że dzięki tym roślinkom nieraz wystarczy jedna lub dwie roślinki i będą wyłapywały nam na bieżąco wszystkie owady, czyli muchy, osy czy jakieś mrówki wchodzące do domu. Oczywiście później trochę pod koniec lata na pewno nam się przyda rosiczka, gdzie będzie dużo muszek, owocówek w kuchni, więc wtedy na pewno one się będą sprawdzały. No mówię, wystarczy pojedyncza roślinka i one będą się już ładnie, ładnie zachowywały w domu.
A już w najbliższy weekend Palmiarnia zaprasza na wystawę bonsai oraz suiseki, czyli japońskiej sztuki artystycznego układania obiektów z kamieni i skał. Zapraszamy!